Ludwik Michael ma głos.
Szanowni Państwo, dlaczego zdecydowałem się na formę y, protestu? Otóż od kilkunastu lat zaobserwowałem w naszym życiu społeczno-gospodarczym wiele błędów, niedorzeczności. Próbowałem interweniować w biurach poselskich Prawa i Sprawiedliwości, w instytucjach rządowych i samorządowych. Ale nie ograniczałem się tylko do krytyki, ale proponowałem wiele rozwiązań zarówno w sferze społecznej, jak i gospodarczej. Niestety, w zdecydowanej większości byłem traktowany niepoważnie, ignorowany, a były przypadki, że odnosili się do mnie w sposób nawet chamski. Szanowni Państwo, nie jestem w stanie tutaj Państwu zaprezentować wszystkich faktów, które by potwierdziły moje stanowisko. Dlatego zainteresowanych odwo- odwołuję do mojej strony internetowej w w w kropka poezja l m kropka p l, gdzie jest zakładka protest oraz artykuł zatytułowany Grochem o ścianę. Jak grochem o ścianę. Szanowni Państwo, dlaczego zdecydowałem się na tego rodzaju y, protest? A mianowicie w dniu trzydziestego pierwszego maja dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku w biurze poselskim pana, y, y,
No niech pan weźmie, ściąga.
pana, pana Dariusza, pana Dariusza Olszewskiego dowiedziałem się, że interpelacja złożona we wrześniu ubiegłego roku, to znaczy w dwa tysiące dwudziestym roku, do Ministerstwa Infrastruktury została zignorowana. Jak sam poseł się wyraził, została olana. W tej sytuacji podjąłem tego rodzaju formę protestu i nie wiem, z jakim skutkiem, w każdym bądź razie walczę. Dziękuję Państwu za uwagę i jeszcze raz przypominam moją stronę internetową w w w kropka poezja l m kropka p l. Dziękuję Państwu za uwagę. No zasiąłem się, cholera, zapomniałem tego imienia, że Dariusz, no.
Niech pan nic teraz nie mówi.
Ale fonetycznie chyba wyszło słabo.
Czego pan od razu mówi prywatnie, no. No
Szanowni Państwo, dlaczego zdecydowałem się na ten protest i to w takiej formie? Otóż od kilkunastu lat obserwuję wiele niedogodności, wiele nieprawidłowości w naszym życiu społecznym i gospodarczym. Usiłowałem interweniować w biurach poselskich Prawa i Sprawiedliwości, w instytucjach rządowych i samorządowych. Ale moja krytyka nie ogranicz-, moje wystąpienia nie ograniczały się do, jedynie do krytyki, ale przedstawiałem szereg, moim zdaniem, konstruktywnych wniosków. Niestety, w większości przypadkach byłem ignorowany, lekceważony, a bywało, że, zdawało, że odzywali się do mnie w sposób po prostu, nazwijmy, niekulturalny. Szanowni Państwo, nie jestem w stanie tutaj przedstawić Państwu faktów, które by potwierdziły po prostu moje stanowisko. Dlatego zainteresowanych odwołuję do strony internetowej w w w kropka poezja l m kropka p l, gdzie w zakładce Protest, a w artykule Jak grochem o ścianę udostępniłem Państwu wiele sytuacji, jakie mnie spotkały w spotkaniu z posłami w moim życiu. Dlaczego protest prowadzę w takiej formie? Podjąłem w dniu trzydziestego pierwszego maja, gdy w biurze poselskim w Otwocku pana Dariusza Olszewskiego dowiedziałem się, że jego interpela-, interpelacja do Ministerstwa Infrastruktury z mojej inicjatywy została zignorowana, a sam poseł powiedział, że została olana. Więc podjąłem tego rodzaju protest. Jaki będzie skutek? Nie wiem. Po prostu walczę. Szanowni Państwo, dziękuję za uwagę. Kłaniam się. Ludwik Michael.
Razem chodziliśmy przez wiele lat do Instytutu imienia Lecha Kaczyńskiego. I były tam przeróżne dyskusje. Ja jestem tutaj bardzo blisko tej pańskiej koncepcji, że można sobie czasem dla ojczyzny żyły wypruwać, A ci, którzy rządzą, po prostu nas traktują instrumentalnie i nie chce im się analizować tych naszych pro, problemów. Ja już przestałem na przykład chodzić do Instytutu imienia Lecha Kaczyńskiego, bo tam właściwie były rozmowy, a nie było koncepcji na zmianę, na poprawę Polski, lepszego życia. I dlatego to, co pan mówi, jest mi bliskie. Chciałbym, żeby pan teraz dołożył jakieś konkrety z tych naszych spotkań. Na przykład spotkanie na temat działalności narodowców, w którym uczestniczył sam profesor Jan Żaryn, a z którego pan wyszedł.
Szanowni, Szanowni Państwo, nawiązuję do tego, co powiedział pan Krzysztof Wojciechowski na temat tego spotkania z panem Żarynem. Ja po prostu nie, nie zostałem na dyskusji, jaka była prowadzona, bo to, co usłyszałem w prezentacji, oburzyło mnie. Jeżeli Państwo nie wierzą, to po prostu to zostało nagrane, ten program, i można odtworzyć. Proszę Państwa, ja jestem patriotą, podobnie jak pan Krzysztof Wojciechowski. Niejedną czas żeśmy spędzili, niejedną sytuację żeśmy oglądali i jesteśmy w niektórych momentach oburzeni na stanowisko władz zarówno partyjnych, jak i rządowych. Szczegóły podałem w moim programie, w moim artykule Jak grochem o ścianę. Jeżeli Państwo się zapoznają, to proszę wierzyć, tak się wydarzyło autentycznie. Ja mogę to potwierdzić, udowodnić. To nie są jakieś tam wymyślone historie. I to jest przerażające. A proszę Państwa, a najbardziej mnie irytuje to, że w zasadzie zwykły obywatel ma buzię zamkniętą. Jak ja spotkam jakieś wydarzenie dla mnie szokujące, nieprzyzwoite i zwracam się do przeciętnego człowieka i co pan na to? A on mówi, no właśnie, i co pan na to? No co pan na to poradzi? I, i proszę Państwa, to jest tak w naszym społeczeństwie powszechne. A co pan na to poradzi? A co pan na to poradzi? I to jest straszne. Proszę Państwa, my nie mamy po prostu miejsca, gdzie moglibyśmy iść bezpośrednio po prostu zaprotestować. Spotykałem się w takich sytuacjach często u posłów, że jeżeli przedstawiłem jakąś propozycję rzeczową, To proszę sobie wyobrazić, że poseł mówił. I ja nie mogę nic zrobić w tej sprawie. Ja chcę skontaktować się w sprawie jakiejś poważnej do ministerstwa. Proszę Państwa, ja nie mam dostępu do ministra. Więc kim jest tak naprawdę poseł? Jest takie powiedzenie, że u nas radny to w zasadzie bezradny. I to się odnosi chyba zarówno tak samo do posłów. Dziękuję Państwu.
Panie Ludwiku, to co nas łączy, to ciągłe przypominanie polskiej tradycji i polskiej literatury, tej z najwyższej półki. Nasz świętej pamięci prymas prawdopodobnie niedługo będzie beatyfikowany. Nas w tym utwierdzał, że trzeba kochać cały świat, ale szczególnie dbać o własny naród, o własny kraj. Że to jest nasz obowiązek. Pan wspaniale y, dobiera z literatury romantycznej, z naszych największych poetów fragmenty pisane po prostu ku pokrzepieniu serc. I to jest wielka pana zasługa. Czy nie sądzi pan, że ignorowanie tak zwanej kultury wyższej może być na dłuższą metę zgubne, prowadzić do jakiegoś narodowego nihilizmu po prostu? Co pan o tym sądzi?
Szanowni Państwo, powiem coś też, powiedzmy, radosnego. Mianowicie nasza gospodarka rozwija się wspaniale. Sprawy bytowe są naprawdę traktowane poważnie. Ale proszę Państwa, nie samym chlebem człowiek żyje. Chodzi o to, że w tej chwili nasze życie kulturalne, jak patrzę na tych wykonawców, na lansowanie disco polo, to jestem zrozpaczony. Takie zespoły jak Maanam, czy nawet Budka y, Suflera, czy inne, kiedyś to były wspaniałe, wspaniałe po prostu utwory. A teraz co my mamy? Tragedia. Disco polo, disco polo. Proszę Państwa, to o czym świadczy, to tak jakby jakiś wróg wewnętrzny, sęp, prawda, siedział, prawda, i psuł nam tą naszą kulturę. No dobrze, tak się dzieje, ale przerażony jestem, że Prawo i Sprawiedliwość tego nie widzi. I po prostu te sprawy jakby ignoruje. Zajmuje się gospodarką i bardzo ładnie, jestem zachwycony. Ale co z naszymi duszami, na litość boską? Proszę Państwa, dzieje się niedobrze, ale jedynym ratunkiem jest to, Żebyśmy mogli się wypowiedzieć, ale nie mamy takiej szansy. Nikt nas nie słucha. Nie ma instytucji, że jak ja zobaczę jakąś bzdurę, pójdę i powiem, proszę Państwa, to są rzeczy niemożliwe. Nie. Do kogo ja pójdę? Proszę Państwa, nie ma tak żadnej redakcji, że siedzi na przykład reporter dyżurny i może wysłuchać moich jakichś uwag. Nie. Wszyscy mają w nosie. A najbardziej popularne teraz jest takie spychanie ludzi, proszę napisać maila. I cisza. I cisza. Proszę Państwa, ile jest takich telefonów, których nie podałem, <laughs> gdzie jest korespondencja ze słuchaczami. To są telefony głuche, proszę Państwa. Nikt nas nie chce słuchać. Nikt. Proszę Państwa, na tylu posłów, jakich ja miałem przyjemność odwiedzić, jedyny poseł, Dariusz Olszewski, jest wspaniałym posłem. I dlatego, jeżeli tam już się załamały moje po prostu jakby protesty, postanowiłem po prostu skorzystać z tej formy protestu jak obecnie. Nie wiem, na ile to będzie skuteczne, ale powtarzam, walczę. Dziękuję Państwu.
Gorąco popieram pana postulaty i pana działalność i chcę panu powiedzieć, że jeżeli nawet są momenty kontaktu tak zwanego telewidza czy słuchacza z redakcją, która piękne rzeczy nam opowiada, to przecież najpierw musi się pan w ogóle tam dodzwonić, powiedzieć, co pan chce powiedzieć i dopiero pan wchodzi na antenę, bo się boją, że ktoś im coś powie, co nie będzie zgodne z ich założeniami programowymi i świat się od tego zawali, jak prawdy usłyszą chwilę. To jest też już nieautentyczna metoda. I dlaczego o tym mówię? Bo mediami, telewizją szczególnie, zawładnęli wyłącznie dziennikarze. Pan wspominał świetne zespoły artystyczne. Nie ma w tej chwili świetnych zespołów artystycznych. Dlaczego? Bo dziennikarze często nie mają ucha na zespół. Na jakiś skalduch czy inny, no to co? Nie mają ucha na nich. Tylko mają przede wszystkim parcie na szkło. Oni chcą się pokazywać ciągle. No. Przecież ich nie interesują nawet filmy patriotyczne. Pan i tak łagodnie określił kinematografię. Przecież ona się roi, roi, roi od y, pornografii, y, y, gloryfikacji gangsteryzmu, y, homoseksualizmu i nawet ostatnio y, brat ministra Glińskiego, y, Robert Gliński, pokazał w nocy w kinie Polska film o pedofilii pod tytułem Świnki.
O chłopcach na gra- polskich na granicy z Niemcami, którzy przychodzą do homoseksualistów niemieckich z usługami erotycznymi za pieniądze. I na coś takiego państwo polskie daje pieniądze? Jednocześnie y, profesor Gliński y, w wywiadzie dla braci Karnowskich do tygodnika W sieci mówi, że tylko dzięki powstaniom my dziś mówimy po polsku, a jednocześnie mi wstrzymał pracę nad realizacją filmu o powstaniu listopadowym. No więc jest to po pierwsze rządy polityków, którzy nie czują spraw kultury, i rządy dziennikarzy, którzy w gruncie rzeczy tylko lansują swoje twarze. Myśmy teraz skromnie nasze twarze pokazali. Wydaje mi się, że są bardziej ludzkie od tych dziennikarskich. I co pan na to?
Szanowny panie, z jedną rzeczą się nie zgodzę. To nie sprawa tam dziennikarzy, aktorów czy kogokolwiek. Jest po prostu prowadzona skrupulatnie przez określone władze, określona polityka antypolska, która ma na zasadzie niszczenie kultury polskiej. Co się odbywa wszędzie. Proszę Państwa, podam taki przykład, jeden taki zwykły z życia. Jak to możliwe, żeby mecz, gdzie Pola- polska siatkówka odnosi wielkie sukcesy, mianowicie zdobyliśmy Puchar Europy, a nie było transmisji. Ignoruje się takie po prostu dyscypliny, gdzie jesteśmy potęgą, jak żużel, jak siatkówka. Proszę Państwa, ja nie oglądałem od lat, chyba że są jakieś mistrzostwa, ale tak na co dzień siatkówki yy, po prostu yy, w telewizji. Kiedyś Polsat zawładnął yy, tymi sportami, a teraz widocznie ma zakazy. Nie pokazujcie siatkówki, nie pokazujcie tego, gdzie Polacy odnoszą sukcesy. No trudno, mamy na szczęście panią Świątek, pana Lewandowskiego. A co dalej? A co dalej? Po prostu wiele imprez takich, które my po prostu brylujemy na świecie, jest u nas głuszonych, niepokazywanych. Nie dadzą nam po prostu radości przeżywania wielkich sukcesów, jakie Polska odnosi na arenie międzynarodowej. I to jest celowa polityka. A gdzie są źródła? Proszę Państwa, ja w tej chwili nie jestem w stanie Pani określić. Ale każdy rozsądny człowiek wie, gdzie szukać tego źródeł. Po prostu nie ukręciło się hydrze, hydrze, proszę Państwa, Komunistą. Niestety. Proszę Państwa, dzisiaj się mówi o polskich komunistach, którzy rządzili w P R L-u. Proszę Państwa, to nieprawda. To nie byli żadni polscy komuniści. To było obozowe kapo na usługach rosyjskich. To było obozowe kapo, powtarzam. A dlaczego nazywamy ich polskimi komunistami? Dlaczego? Obchodzimy tylko rocznicę naszego, prawda, premiera Olszewskiego i wspominamy wiele innych rzeczy. Ale na wiele spraw patrzymy po prostu z nosem przyklejonym do, do szyby, a nie z jakąś perspektywą. A perspektywa przybliża ludzi do prawdy. Dziękuję Państwu.
Tu widzimy śmierć księcia Józefa Poniatowskiego w nurtach Elstery. Obok portret niezapomnianego Czesława Niemena. Proszę Państwa, tacy ludzie jak pan Ludwik Michael walczą o to, żebyśmy nie zapominali o tych wartościach, o naszych bohaterach, bo w tej chwili nie powstają ani spektakle teatralne, ani filmy, ani książki, które by umacniały ducha naszego. Przecież jest moda po prostu na jakiś taki nihilizm narodowy, a wojnę mamy za płotem dosłownie. A wojnę hybrydową mamy w kraju, u siebie. I ja uważam, że po prostu to, ja się jednak upieram przy tym, że dominacja dziennikarzy to robi. Oni żywią się tymi newsami, tymi doraźnymi, natomiast nie doceniają twórczości głębszej, którą pan proponuje, przypominając najwybitniejsze utwory poetów naszych, pisarzy. Ja z kolei od lat robię filmy dokumentalne, w których staram się pokazać, czym się różnią Polacy od innych narodów. Bo im więcej będzie różnic między narodami i ich kultur, tym będzie ten świat ciekawszy. A jak się wszystko zamerykanizuje albo zrusyfikuje, to wszystko będzie pod jeden strychulec.
Wmawiają ludziom, że najważniejsze jest, żeby wszyscy nawzajem przenikali, żeby te kultury się przenikały między sobą. To się często w malarstwie, jak się tak przenika różne kolory, to się breja robi, brud się robi. To tylko dwa przypadki są, że czerwony z, fiole, z niebieskim daje fiolet, jak się zmiesza, i y, niebieski z żółtym to daje zieleń. A inne łączenia, mieszania kolorów dają brud, błoto takie. I chodzi o to, że trzeba dbać o małe ojczyzny, trzeba dbać i o duże ojczyzny, a nie wmawiać ludziom, że wszyscy są równi i wszyscy są jednakowi. Bo to nieprawda, że wszyscy są równi. Bo są narody, które poleciały w kosmos, a są tacy, co jeszcze siedzą na drzewach. No więc nie przesadzajmy. I ostatni moment. Ostatnie to, dlaczego nam na przykład teraz Unia nie chce dać należnych pieniędzy, już nie nawet wynikających z umowami, z których wynika, że jak jesteśmy w Unii, to dostajemy dotacje, ale choćby na wsparcie nas z powodu przyjścia do nas milionów przecież na łono ojczyzna Polska przyjęła tych nieszczęsnych Ukrainek z dziećmi. Na litość boską, Ukraińcy bardziej teraz szanują nas, Polaków, i nawiązują do historii i chcą z nami złoży- założyć jakiś sojusz militarny i może w przyszłości nawet państwowy związany z ideą Międzymorza. I to trzeba hołubić, a nie ulegać, bo pani von der Leyen przyjeżdża i mnoży jeszcze jakieś dodatkowe kłopoty. A na czym to polega? Dla nich fakt, że mówią o nas, że u nas się nie przestrzega prawa, to, ale nikt nie pyta się, o jakie konkretnie prawo chodzi. A im po prostu chodzi o takie prawo, żeby zrównać małżeństwa tradycyjne z małżeństwami homoseksualnymi, plus jeszcze z możliwością adaptacji dzieci. Jak na to się zgodzimy, to popłyną pieniądze, oczywiście. I moim zdaniem ci, co na ten temat ciągle trąbią, ale o tych szczegółach nie mówią, to są po prostu polityczne prostytutki, które wiedzą, że jak się oddadzą Biedroń jakiemuś tam innemu homoseksualiście z zachodu i będzie to zalegalizowane, to wtedy dostaniemy pieniądze. Ludzie, nie dajmy się zwariować. Pan Ludwik Michael jest jednym z tych, <laughs> którzy walczą właśnie o to, żeby dojść do pięknej tradycji literackiej, poetyckiej, z której nasze pokolenia czerpały i dlatego odzyskaliśmy niepodległość, a dzisiaj w, w, sami się pakujemy w niewolę obyczajową. Bo jak się zgodzimy na takie zboczone pomysły, to popłynie do nas forsa, będziemy bogatymi prostytutkami. Mnie to nie odpowiada, myślę, że panu też nie odpowiada.
Szanowni Państwo, ja wiele poświęciłem na po prostu czytanie literatury pięknej naszych poetów, ale nie tylko, i światowych. Proszę Państwa, czytajmy poezję, a zrozumiemy, że tam są wartości uniwersalne, nie tylko odnoszące się do jakiegoś romantyzmu, ale dopasowane do dnia dzisiejszego. Tylko po prostu wystarczy pomyśleć. Więc czytajmy literaturę. To jest jedyny nasz ratunek. Przytoczę, przytoczę powiedzenie poety, no teraz mi leciało z ust, o poezjo, ostatnia linia obrony. Proszę Państwa, w poezji jest ratunek, bo tam jest prawda. Proszę Państwa, to co napisał Norwid, czy wielu innych, jest, czy Mickiewicz, Słowacki, to się jest, dopasowuje w, każdym, w wielu momentach do dnia dzisiejszego. Tam są wartości uniwersalne, powtarzam. Jeszcze jedna sprawa. Proszę Państwa, musimy być świadomi, a tego się głośno nie mówi, że jesteśmy w stanie wojny. Rzecz polega na tym, mam takie powiedzenie, wojna toczy się cały czas, tylko od czasu do czasu słychać armaty. Proszę Państwa, jeżeli zrywa się umowy, prawda, tak jak czynią to Niemcy, to co to znaczy? To jest stan wojny. Jeżeli ktoś po prostu łamie traktaty podpisane, to co to jest? To jest pierwszy stopień do wojny. I ta wojna trwa, oni walczą do nas. I, i walczą na różnych płaszczyznach. Niemcy na płaszczyźnie ekonomicznej, a Rosjanie na stronie militarnej. Oni po prostu, Niemcy dlaczego tak się zachowują w stosunku do Ukrainy? Bo oni liczą, że dzięki Po prostu Rosjanom coś się ruszy. Oni mogą się pogodzić ze skutkami drugiej wojny światowej. Oni boleją na to. Jedyny dla nich, oni są uniebezwłasnowolnieni, bo wojska amerykańskie u nich stacjonują. Bo gdyby nie to, to byśmy mieli już dawno niejedną wojnę. Proszę Państwa, bądźmy świadomi i mówmy po prostu prawdę głośno. A my po prostu się ślizgamy po niektórych tematach. Prawda? Na wiele spraw patrzymy, tak jak ja mówię, z przyklejonym nosem do szyby. Patrzmy na sprawę z perspektywy. I powtarzam, perspektywa przybliża do prawdy. Dziękuję. Może być?